Przyjaciele, witam wszystkich. Jeszcze nie zdążyliśmy otrząsnąć się z dzikiej historii. Z generałem S B U z Odessy, u którego żony znaleziono rosyjski paszport i majątek rodziny liczony w milionach dolarów, a już pojawiła się nowa postać, również z S B U. Dziś przyjrzymy się historii Kostiantyna Semeniuka, szefa Służby Bezpieczeństwa Ukrainy na Poltawszczyźnie. Jak zamiast tego, zamiast chronić region, którym zarządza, i nas wszystkich, Semeniuk i jego rodzina wzbogacili się podczas wojny. Luksusowe samochody, ekskluzywne nieruchomości i podejrzane transakcje. Jak to wszystko w ogóle jest możliwe? Przyjrzyjmy się temu razem, ale najpierw proszę, zasubskrybujcie ten kanał na YouTubie i nie zapomnijcie zostawić lajka oraz komentarza. To bardzo ważne dla rozwoju naszej społeczności. No dobrze, nie będziemy już dłużej zwlekać, zaczynajmy od razu. Kostiantyn Semeniuk pochodzi z obwodu czerniowieckiego. Jego kariera w służbie bezpieczeństwa zaczęła się od stanowiska zwykłego oficera operacyjnego. Ale już od dwa tysiące osiemnastego roku kieruje Wydziałem Kontrwywiadowczej Ochrony Gospodarki. Żona Maryna, inspektorka Czerniowieckiego Urzędu Skarbowego, zwyczajna rodzina urzędników państwowych. Gdyby nie jedno, ale po pełnoskalowej inwazji kariera pana Semeniuka gwałtownie nabiera tempa. Kremenczuk, Winnica i w końcu Połtawa. I tak w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zostaje oficjalnie mianowany szefem zarządu Służby Bezpieczeństwa Ukrainy na Poltawszczyźnie. Ale równolegle z awansem zawodowym pojawiły się inne szczegóły. Drogie samochody, apartamenty, klasa biznes, a nawet kompleks wypoczynkowy w Karpatach. I najważniejsze jest to, że te aktywa często nie są zapisane na samego Semeniuka, a oczywiście na jego krewnych. Klasyczna historia. Dlaczego? A dziennikarze projektu Schematy przeprowadzili świetne śledztwo i ustalili, że pan Semeniuk bardzo lubi na przykład jeździć luksusowymi samochodami. No więc powiedzmy Mercedes G L E trzysta pięćdziesiąt z dwa tysiące dwudziestego roku. Formalnie samochód kupił teść pana Semeniuka, sześćdziesięcioośmioletni Wasyl, husztyk za siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Ale mandaty za przekroczenie prędkości. Na tym Mercedesie otrzymywał właśnie Kostiantyn Semeniuk. Na nagraniach z monitoringu za kierownicą również widać szefa S B U na Poltawszczyźnie. Ale przyjaciele, historia z Audi Q osiem jest jeszcze ciekawsza, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku teść Semeniuka kupił tego suwa za sześćdziesiąt osiem tysięcy hrywien. To, tak na marginesie, trzydzieści trzy razy taniej niż wartość rynkowa. A najciekawsze jest to, kto sprzedał samochód za taką cenę. Pokażcie mi, ja też chciałbym sobie taki kupić. Okazuje się, że to był winnicki biznesmen Andrii Opanasiuk, a jednocześnie Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, gdzie zastępcą szefa był właśnie Semeniuk, prowadziła kontrolę legalności zakupu przez Opanasiuka.
Winnickiej Fabryki Lamp. Po kontroli biznesmen otrzymał pozytywną ocenę od Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, a następnie, jak wyjaśniają dziennikarze wydania Schematy, sprzedaje samochód rodzinie tego samego kierownika, który przeprowadzał tę kontrolę. Świetnie to wychodzi, prawda? Dziennikarze zwracają się do pana Opanasiuka z pytaniem: proszę powiedzieć, dlaczego taka cena? A on odpowiada: sprzedałem ją handlarzowi. Ale handlarza w łańcuchu tych właścicieli nie było. Kiedy dziennikarze pytają o to samego Semeniuka, on mówi: nie wiem, odwraca się i odchodzi. Podobna historia, przyjaciele, dotyczy u nas także nieruchomości. Ponieważ w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku matka żony Semeniuka kupiła mieszkanie o powierzchni stu dwudziestu metrów kwadratowych w prestiżowym czerniowieckim kompleksie mieszkaniowym. Sprzedawcą był Titus Skrypa, ojciec biznesmena Romeo Skrypy, którego lokalny urząd skarbowy prowadził śledztwo w sprawie unikania płacenia podatków na miliony hrywien. Wiecie, co jest ciekawe? A to, że w tym czasie, w tym samym urzędzie skarbowym pracowała kto? Zgadza się, żona Semeniuka, pani Marina, o której już wspominaliśmy. A mieszkanie sprzedano za półtora miliona hrywien, czyli dwa razy taniej niż wynosi cena rynkowa. Obecnie takie apartamenty swoją drogą kosztują około dziesięć milionów. Kiedy dziennikarze zapytali Romeo Skrypę, skąd taka cena, odpowiedział, że trzeba pytać ojca. A jeśli chodzi o śledztwo, mówi: słuchajcie, zostaliśmy uniewinnieni, wszystko sprawdzono, jesteśmy czyści jak łza i nieskazitelni. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku teść Semeniuka kupił działki w Karpatach, część kompleksu wypoczynkowego z domkami, basenami, saunami i tak dalej, wszystko to, co lubią nasi chłopcy z S B U. Formalnie wartość transakcji wyniosła dwadzieścia dwa tysiące hrywien. dwadzieścia dwa tysiące hrywien. Rzeczywista wartość takiego majątku to około trzysta tysięcy dolarów. Tym biznesem zarządza przedsiębiorca Serhij Perepelycia. Wiecie, co jest ciekawe? To, że Semeniuk zostawiał komentarze pod zdjęciami żony pana Perepelyci, co może świadczyć o ich dość bliskich relacjach. No chyba się znają, prawda? Na pytanie dziennikarzy o transakcję Perepelycia mówi: jaki Kostiantyn Semeniuk? Nie chcę tego komentować. I też odchodzi. Oficjalne dochody teścia Semeniuka przez dwadzieścia pięć lat wyniosły nieco ponad dziewięćset tysięcy hrywien. Żona teścia oficjalnie nie zarabiała w Ukrainie. Sam Semeniuk, jako urzędnik państwowy, otrzymuje około trzech tysięcy dolarów miesięcznie. Skąd więc pieniądze na takie milionowe aktywa? W Służbie Bezpieczeństwa Ukrainy wyjaśniono dziennikarzom schematów w ten sposób. Teściowa przez ponad dwadzieścia pięć lat pracowała we Włoszech, także w Izraelu i jak zapewniano, wszystkie zgromadzone środki to legalne oszczędności. Ale czy rzeczywiście można było tyle zarobić?
Nie wiemy, gdzie dokładnie pracowała, ale okej, wiemy, jak ludzie wyjeżdżają do Włoch, gdzie tam pracują. Ale czy naprawdę można tam zarobić takie pieniądze, żeby kupić kilka samochodów za setki tysięcy dolarów i tak drogie nieruchomości? Prosimy, napiszcie swoją odpowiedź w komentarzach. Więc przyjaciele, co mamy w tej sytuacji? Wysoki rangą urzędnik Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, który kieruje obwodem połtawskim. Tak, to nie jest region przyfrontowy, ale graniczy z nim i odczuwa wpływ wojny z Charkowszczyzną. Z Sumszczyzną, gdzie obecnie rosyjscy degeneraci rozpoczęli aktywne działania bojowe, uzyskuje dostęp do luksusowych samochodów i nieruchomości poprzez dość podejrzane transakcje. Sprzedający to często osoby zamieszane w sprawy, które prowadzi jego własny urząd lub urząd jego żony. Ceny są dziesiątki razy niższe od rynkowych. To przypadek, zbieg okoliczności, a może po prostu fart. Czy to jednak system, w którym władza jest wykorzystywana do osobistego wzbogacenia się? Pozostaje mi pytanie, przyjaciele, czy organy ścigania zareagują na takie fakty? Jak to możliwe, że na tle wojny niektórzy urzędnicy tak dziko się bogacą? Kto powinien to zbadać? I czy w ogóle będzie to badane? To są właśnie te pytania, na które pewnie chcielibyśmy razem z wami uzyskać odpowiedzi. Jakie pytania wy jeszcze macie, przyjaciele? I jak byście skomentowali tę dość dziwną historię, kiedy w ciągu zaledwie jednego tygodnia zatrzymano dwóch wysokich urzędników Służby Bezpieczeństwa Ukrainy? Po pierwsze, chodzi o pieniądze absolutnie nieznanego pochodzenia, które zamieniają się w majątek, bogactwo, luksusowe samochody, posiadłości i tym podobne. A nawet jak na przykład w przypadku funkcjonariusza S B U z Odessy u jego żony znaleziono rosyjskie paszporty. Napiszcie mi proszę w komentarzach. Dziękuję, że obejrzeliście to wideo do końca. Jeśli jesteście zainteresowani, będziemy kontynuować tę serię filmików. Dziękuję, dbajcie o siebie i do zobaczenia.